Dobra, już teraz.
Dzień dobry. Witamy w meczu Cougars Szczecin, Wilki Łódzkie. Wilki zaczną ten mecz od ofensywy. Cieszymy się bardzo, że mimo niekorzystnej aury są Państwo z nami. Dzisiaj dla Wilków zagrają z numerem pierwszym Garbacz Jakub, z numerem czwartym Będkowski Mariusz, z numerem piątym Kowalczyk Tomasz, z numerem ósmym Traczkowski Julian, z numerem dziewiątym Kaczmarek Michał, z numerem dziesiątym Durma Adam, z jedenastym Sokołowski Rafał, dwanaście Waszczyk Damian, trzynaście Bednarek Borys, siedemnaście Kalafarski Michał, dziewiętnaście Parkinson David, pięćdziesiąt siedem Marchel Michał, pięćdziesiąt osiem Machnicki Witold, pięćdziesiąt dziewięć Bartłomiej Knap, sześćdziesiąt Kostrzewa Marcin, sześćdziesiąt sześć Grzanka Dariusz, sześćdziesiąt siedem Hammerschmidt Hubert, siedemdziesiąt Połeć Włodzimierz, siedemdziesiąt dwa Michalski Sebastian, siedemdziesiąt trzy Bednarek Paweł, siedemdziesiąt cztery Magnicki Michał, siedemdziesiąt pięć Rogaczewski Przemysław, dwadzieścia jeden Zarębski Tomasz, dwadzieścia dwa Grzybowski Dariusz, dwadzieścia cztery Szmiel Remigiusz, trzydzieści jeden Kalita Jarosław, trzydzieści dwa Zapart Rafał, trzydzieści trzy Jęcek Patryk, trzydzieści cztery Włodarczyk Igor. Zaraz dokończę czytać nazwiska, tylko zobaczmy, co się stanie po pierwszym wykopaniu piłki. Powrót Stolarczyka zakończony na około dwudziestym piątym yardzie. W ostatnim meczu, jeżeli chodzi o ofensywę Wilków, to świetnie dysponowany był Borys Bednarek, więc miejmy nadzieję, że w tym meczu popisze się kolejnymi świetnymi zagraniami biegowymi.
I właśnie do tego zawodnika Wilki w pierwszej swojej akcji skierowały piłkę. Niestety bieg szybko zatrzymany. Ofensywę Wilków na rozgrywającym prowadzi David Parkinson. On też był świetnie dysponowany w ostatnim meczu na zmianę z rozgrywającym Damianem Waszczykiem. Póki co Cougars zatrzymują zespół Wilków, ale jeszcze jedna próba, właściwie jeszcze dwie próby na to, żeby Wilki pokonały pierwsze dziesięć yardów. Wilki przystępują do tego meczu po wygranej. W tamtym roku również zmierzali, się, zmierzali dwa razy się z przeciwnikiem ze Szczecina. Obydwa starcia bardzo emocjonujące. Krótkie podanie Davida Parkinsona niestety zatrzymane i chyba Wilki będą zmuszone wykopać piłkę. Jeżeli chodzi o właśnie zmagania pomiędzy Wilkami a Cougars, w tamtym roku były naprawdę emocjonujące spotkania, ponieważ w obydwu Wilki do połowy przegrywały, natomiast w drugiej połowie udawało im się wyjść na prowadzenie i już to prowadzenie utrzymać. Jedno z tych spotkań dało Wilkom awans do playoffów. Piłka chyba przechwycona przez zawodnika Wilków, więc niestety tak, dokładnie, Wilki teraz będą miały piłkę w świetnym położeniu. Wilki przed szansą na pierwszy touchdown w tym meczu.
Bardzo dobry bieg, bieg Borysa Bednarka i drugą próbę, ale już naprawdę niedużo dzieli Wilków od zdobycia touchdownu. I mamy pierwszą w tym meczu, pierwszą próbę dla Wilków. I mamy pierwszy w tym meczu touchdown zdobyty przez Rafała Zaparta. Defensywa Cougars bezradna, nikt nawet nie dotknął zawodnika Wilków. Wilki po dość wolnym początku sezonu powoli zaczynają się rozkręcać i są głodne kolejnych zwycięstw. Więc miejmy nadzieję, że dobra passa utrzyma się w tym meczu. I skuteczne podwyższenie, więc mamy w tym momencie siedem zero dla Wilków. Trzeba tutaj powiedzieć, że w takich warunkach bardzo ciężko się gra, zwłaszcza rozgrywającym, ponieważ piłka jest bardzo śliska. Więc trzeba naprawdę uważać, żeby tej piłki nie stracić. I teraz zespół Cougars będzie odbierał piłkę. Więc pierwszy raz na boisku będziemy mieli szansę zobaczyć defensywę Wilków.
Bardzo ładny wykop, widać, że Cougars nie będą ryzykowali i nie wrócą. W takiej sytuacji zespół zacznie z dwudziestego yarda. I tak jak wcześniej mówiłem, pierwszy raz widzimy na boisku defensywę Wilków. W tym roku zespół przeszedł sporo zmian, na szczęście póki co wychodzą na dobre. I piłka znowu chyba przechwycona przez zespół Wilków. Tak, dokładnie. Więc Wilki przed kolejną szansą podwyższenia wyniku. Zaraz ofensywa prowadzona przez Davida Parkinsona stanie przed kolejną szansą. Tymczasem zapraszamy wszystkie dzieci do czerwonego namiotu. Tam czeka na Was pełno atrakcji, między innymi mini bilard oraz gry planszowe. Obok ten, tego namiotu można znaleźć samochód z burgerami oraz obok e, samochód z kawą. Więc zachęcamy do korzystania z tych atrakcji. Wilki mają drugą próbę i około trzech czterech yardów, więc bardzo blisko.
Tak jak Państwu mówiłem, bardzo trzeba uważać na piłkę podczas takiej pogody. I właśnie teraz chyba zawodnik Wilków zgubił piłkę. Zobaczymy, jak to się skończy. Sędziowie teraz rozdzielają tą stertę zawodników, żeby zobaczyć, który z nich finalnie... No i niestety Wilki straciły piłkę bardzo blisko touchdowna i na boisko wchodzi ofensywa Cougars. I na boisku miał miejsce tak zwany touchback, czyli zawodnik drużyny broniącej złapał piłkę w polu punktowym. Wtedy właśnie drużyna zaczyna z dwudziestego yarda. Kolejne problemy z piłką Cougars, więc nieznaczna strata yardowa. Ale póki co w tym meczu ofensywa Cougars nie może znaleźć rytmu i na szczęście defensywa Wilków skutecznie, skutecznie ich zatrzymuje. Tym razem akcja świetnie zatrzymana przez Mateusza Jasnowskiego. I zespół Cougars ma naprawdę duży dystans do przejścia, ponieważ mają około piętnastu yardów i trzecią próbę. Kolejny raz zespół Cougars próbuje akcji biegowej, lecz jest ona nieskuteczna. I mamy czwartą próbę. Prawdopodobnie zespół Cougars zdecyduje się na, na odkopnięcie, ponieważ próba gry w takim momencie była bardzo ryzykowna. Jeżeli nie udałaby się próba zdobycia pierwszej próby, to zespół Wilków w bardzo bliskiej odległości touchdowna zaczynałby swoją ofensywę. Tutaj widzimy jakieś problemy w komunikacji zespołu Cougars. Michał Stolarczyk niejednokrotnie zaskakiwał świetnymi powrotami. Miejmy nadzieję, że uda mu się to tym razem.
Już trzeci błąd. Zespół Cougars ma naprawdę duże problemy z utrzymaniem piłki. I tym razem mamy tak zwany safety, czyli jeżeli zespół ofensywy upadnie z piłką lub piłka
Akcji nieuprawniona formacja atak.
Niestety pan sędzia jest za daleko tutaj od naszego stanowiska, więc mikrofon nie łapie, ale, ale chyba mieliśmy właśnie safety, czyli zawodnik. I mamy normalny kick-off, czyli <laughs> co tu się stało? Bardzo ładny powrót Remigiusza Szmiela i zespół będzie zaczynał z, z połowy boiska. Sytuacja wyjaśniona, był safety, czyli akcja za dwa punkty, czyli Wilki wygrywają dziewięć do zera. Wilkom ewidentnie lepiej idzie, jeżeli są blisko touchdownów rywala, ponieważ tutaj znowu e, akcja szybko zatrzymana przez defensywę Cougars. Na razie obydwa zespoły raczej sięgają po akcje biegowe, ponieważ w takich warunkach naprawdę tą piłką ciężko się rzuca i ciężko się ją łapie. No i snapuje. Widzicie Państwo, jak wywołał pierwszą udaną, właściwie drugą udaną akcję podaniową po stronie Wilków. Mamy pierwszą próbę.
Kolejny bieg Borysa Bednarka. Jeżeli chodzi o warunki atmosferyczne, trzeba też tutaj powiedzieć, że mecze są przerywane jedynie podczas burzy z piorunami. Czasem nawet w N F L zdarzają się sytuacje, kiedy zawodnicy muszą grać w śniegu po kolana, ponieważ zasady nie uwzględniają takich sytuacji.
O, wyszedł sam.
Teraz bardzo ładny bieg Davida Parkinsona. Obydwoje.